Siemano ludziska, ja jestem ChampionYETI i witam was w pierwszym odcinku z Clash of Clans. Jezu, ale to głośno, ja mam to na maksa w ogóle ustawione. Dobra. Tutaj nam się wczytuje. O, i tak z góry chciałbym was zaprosić do zlajkowania, skomentowania i zasubskrybowania mojego kanału. I no możecie też zajrzeć na kanał Xeno, gdzie on nagrywa również, no może nie Clasha, ale pewnie Castle Clash nagrywa. Nagrywa również Ceopsa i inne gry tego typu. Dobra, tak żeby przejść do rzeczy, mam już full wojska, full tego, więc możemy atakować. Dobra. Możemy atakować. Tylko napiszcie mi w komentarzu, co zupgrade'ować. Coś stąd, oprócz wizardów, bo wizardów nie używam. Czy lepiej zupgrade'ować sobie laboratorium na level 5. Bo ja nie wiem, mam tyle tutaj rzeczy do wymaksowania, że masakra. Bo kiedyś mi chodziło głównie o to, żeby tylko ulepszać Town Hall, a dopiero później zajarzyłem, że trzeba ulepszać również te inne rzeczy, jak mury, czy army campy, czy baraki. Znaczy, no baraki to ulepszałem, ale nigdy nie miałem na ósmym, albo tego na pierwszym nawet nie miałem. Dobra, to możemy już atakować. I widzimy się po krótkiej pauzie, jak znajdę kogoś do zniszczenia. Dobra, udało mi się znaleźć jakiegoś ziomka, którego no niejako mam jakąś tam szansę zniszczyć. Ale tutaj, kurde, dobra, to jest. Trzeba 1, 2, 3 i zniszczyć to. Jeżeli mi się uda, pewnie im się uda. No 100% mi się uda. Jeżeli oni by tego nie zniszczyli, to Gianty są badziewne. No dobra, nie zniszczą. Tak, jednak trzeba zrobić. Jeszcze dwóch dać. Dobra, i to już easy rozwalili. No teraz co to dać, żeby to zniszczyć? No i weźmy Barbarian Kinga. Dobra, i będziemy musieli zrobić czterech, trzy, pięciu tych. O kurde. Czy można coś mu tutaj zarąbać? Tak z ciekawości zapytam. O, on ma już tego skilla odblokowanego. Tego nie ma. Dopiero za 3 levele.
Tak sobie myślę, że jak to zaatakuje, to mnie nie będzie sięgać. I to chyba też. Dobra, jednak będzie. 3 Dark Elixir. Mówię, <laughs> ale świetnie. 1, 2, 3, 4, 5. I jedna archerka. Dobra, no to atak się, można powiedzieć, powiódł. I zaraz requestuję tutaj, żeby znowu nie było tak, że kliknę kanał, bo to już dzisiaj zrobiłem. No u was to pewnie jest jakieś, nie wiem, no dzień później, albo dwa. Nie wiem ile. Dobra. Zaraz jak mi się wojsko zrobi, wrócę tutaj do was. Dobra, w sumie nie chce mi się czekać 8 minut, więc... Wow, mam dużo expa. Okej, dobra, poczekamy sobie tutaj te 20 sekund i już zaatakujemy kogoś mocnego. Tak, mocnego. Słabego jakiegoś. Dobra, 10. 5, 4, 3, 2, 1. 1 gigantów, 9, trudno. Może być 9. Kurde. Tutaj będzie dużo cięć. Dobra, to zaraz się zobaczymy. No i znowu będę robił chamską rzecz, więc tam tutaj miniona. No to archerkę nieszczęsną. Albo dwa miniony. <laughs> Ła, ten mortar nie sięga nawet. To easy. Ja tylko, no to by było lepiej postawić, nie wiem, czy tak by się to w ogóle odwróci, bo ja tego nie mam. Tego nie kupiłem, bo to dla mnie nie ma sensu. Znaczy, dla większości, jak ktoś nie ma co z hajsem zrobić, no to dla niego to by nie ma duże znaczenia, ale znaczy no, dla mnie nie ma. To mam dużo hajsu, ale tego mi się nie chce w ogóle kupować. Tylko buduje się jeden dzień, no chyba, no tak, jeden dzień i tylko to nic zbytnio nie robi. No i zarąbiście. Tutaj oni sobie zniszczą wszystko, no i zaraz dopiero zostaną zniszczeni. Ten Archer Tower ich zniszczy. <laughs> Okej. A, jednak nie. Jednak Archer Tower wciąż nie sięga. Już dużo czasu minęło, kurde.
Postaram się wykorzystać maksymalną ilość czasu na ten odcinek. Dobra, tutaj już właśnie wiedziałem, że zginie. No tutaj też. Okej, no to koniec. No i tutaj zdobyłem już dużo więcej wszystkiego. Dobra. Jedna archerka. 2C. O, i równo 5000. Mam tyle 5001. 25, 28 minut ochrony. Dobra, kurde, ile tutaj jeszcze będzie zrobić? Jezu, jeszcze 3. Ja nie mogę. Dobra, pauza. Ale tutaj będzie dużo cięć, masakra. Tak. Nareszcie ten giant się zrobi. To już 5. Dobra. Dobra, to odczekamy jeszcze te 5 sekund.